Czasem nie rozumiemy, dlaczego każda relacja kończy się w podobnym miejscu. Czasem to nie zdrada, nie przemoc, nie różnice. Czasem to coś o wiele bardziej subtelnego. Coś, co nie ma imienia, ale nosi znajomy ciężar. Coś, co czujemy w ciele, zanim pojawi się jakiekolwiek słowo. Zimny skurcz, ciche oddalenie. Znów to samo. Jakby coś w nas sabotowało każde zbliżenie, każdy dotyk, każdą próbę bycia naprawdę widzianym. Zygmunt Bauman nazywa to płynną nowoczesnością. W świecie, w którym wszystko jest tymczasowe, również relacje stają się jednorazowe. Nie chcemy już kochać. Chcemy być kochani. Szybko, bez ryzyka, bez narażania kruchego ja, które nauczyliśmy się chronić jak świętość. Więź staje się zagrożeniem, bliskość ciężarem, a każde prawdziwe spotkanie z drugim człowiekiem odbija pustkę, której nie chcemy już oglądać. Ale to nie tylko współczesność. To coś starszego, coś głębiej. To cień. Jung mówi, że to, czego nie konfrontujemy w sobie, spotkamy jako przeznaczenie. I właśnie dlatego ciągle przyciągamy tych samych ludzi, te same historie, te same zakończenia. Bo nie chodzi o nich, chodzi o nas. O to, co wyparliśmy, o to, co stłumiliśmy, o to, co próbuje się w nas wydostać przez każde kocham cię, które kończy się pustką. Gabor Maté przypomina, że uzależnienie od trudnych relacji to tylko kontynuacja traumy, której nigdy nie nazwaliśmy. Nie chodzi o to, co się wydarzyło. Chodzi o to, czego zabrakło. O dotyk, którego nie było. O akceptację, która nigdy nie nadeszła. I tak dorosły w nas szuka, tęskni, przyciąga dramat, bo tylko on przypomina coś znajomego. I wtedy rodzi się pytanie, którego nie chcemy zadać. A jeśli to nie drugi człowiek nas rani, tylko nasz własny cień, który nie pozwala nikomu nas naprawdę dotknąć? To nie brak miłości najbardziej boli. To świadomość, że miłość przestaje mieć kształt, że staje się przelotnym odruchem, walutą emocjonalną wymienianą za chwilowe poczucie bycia zauważonym. Zygmunt Bauman nazywa to miłością płynną, taką, która nie przywiązuje się, bo boi się zostać, taką, która nie odsłania się, bo nagość emocjonalna grozi rozpadem tożsamości, taką, która pragnie bliskości, ale panicznie unika ekspozycji. Chcemy być blisko, dopóki bliskość nie wymaga zobaczenia naszej prawdziwej twarzy. Pragniemy związku, dopóki związek nie zmusza nas do wejścia w głębie, której już dawno nie odwiedziliśmy. A wtedy pojawia się lęk, nie przed odrzuceniem, ale przed tym, że ktoś nas zobaczy naprawdę, że odkryje, ile w nas pęknięć, że dotknie miejsc, które tak długo uczymy się ukrywać. To właśnie wtedy zaczynamy przyciągać relacje nie z poziomu naszej istoty, ale z poziomu naszego uniku. Nie wybieramy partnera z duszy, ale z traumy.
Nie szukamy prawdy, ale znajomego schematu. I wszystko wydaje się znajome, intensywne, burzliwe, dramatyczne. Ale to nie jest miłość. To echo nieuzdrowionej przeszłości. Jung mówi, że cień, którego nie widzimy, staje się naszym filtrem. Wybieramy nieświadomie, kochamy z lęku, łączymy się z niedoboru, a potem nazywamy to przeznaczeniem. Ale to nie los. To powtórzenie, to echo, to nasza niechęć, by spojrzeć w siebie, zanim spojrzymy w oczy drugiego człowieka. Bo dopóki więź jest próbą wypełnienia pustki, będzie tylko jej lustrzanym odbiciem. Dopóki miłość jest transakcją, nigdy nie dotrzemy do miejsca, w którym naprawdę można zostać. Dopóki związek jest strategią, cień będzie jego jedynym fundamentem. Nie wszystko, co nazywasz miłością, jest miłością. Czasem to tylko echo tego, co nigdy nie zostało ci dane. Czasem to mechanizm obronny, który udaje uczucie, ale w istocie jest tylko długiem emocjonalnym, niesionym przez całe życie. Gabor Maté przypomina, trauma relacyjna nie polega na tym, co się wydarzyło. Polega na tym, czego zabrakło. Na dotyku, którego nie było. Na spojrzeniu, które nie przyszło. Na obecności, która nie pojawiła się wtedy, gdy była najbardziej potrzebna. Dziecko, które nie zostało przyjęte, nie przestaje kochać rodziców. Ono przestaje kochać siebie. I właśnie dlatego jako dorośli nie szukamy partnera. Szukamy ramion, które będą tym, czego kiedyś brakowało. Ale dorosłe ciała nie potrafią zapełnić dziecięcej pustki. Więc wchodzimy w relacje i zamiast spotkania dusz następuje konfrontacja ran. Zamiast obecności – projekcja. Zamiast miłości – uzależnienie. Układ limbiczny, ta najstarsza część naszego mózgu, zamienia się w więzienie. Każde kocham cię aktywuje dopaminę. Każde wycofanie – pustkę. I tak powstaje uzależnienie. Od dramatów, od emocjonalnych wzlotów i upadków. Od osoby, która nie kocha, ale przypomina. Przypomina o tej pierwszej ranionej wersji nas samych, która nie została nigdy ukochana. Myślimy, że to intensywność, że to dusze bliźniacze, ale to tylko bliźniaki rany. Ciała, które rezonują z tym samym niedoborem. Umysły, które rozpoznają ten sam schemat. Pola energetyczne, które przyciągają się nie z miłości, ale z lęku, nie z obecności, ale z pamięci. I dopóki nie spojrzysz w twarz tej pamięci, dopóty będziesz mylić zranienie z namiętnością. I w każdej relacji, zamiast się spotkać, będziesz się powtarzać. Aż przyjdzie ten jeden moment, w którym zadasz sobie pytanie, które boli, ale uzdrawia. Czy ja kocham tę osobę? Czy tylko próbuję przez nią dotrzeć do tego, czego nigdy nie dostałem? To jedno z największych napięć współczesnej duszy. Pragniemy być blisko, ale boimy się zatracić. Tęsknimy za jednością, ale jednocześnie kurczowo trzymamy się własnej granicy.
Marzymy o byciu rozpoznanym, lecz gdy ktoś zaczyna nas naprawdę widzieć, coś w nas ucieka. Bauman nazywa to ontologiczną niepewnością, lękiem przed tym, że gdy wchodzimy w głębię relacji, nasz kruche ja może przestać istnieć. W imię tej obawy budujemy iluzję autonomii. Mówimy o wolności, o niezależności. Ale często nie jest to prawdziwa wolność, to ucieczka. To sposób, by nigdy nie musieć się naprawdę zaangażować. Traktujemy emocjonalną dostępność jako zagrożenie, bliskość jako potencjalną utratę siebie. Ale czy można naprawdę kochać bez ryzyka bycia poruszonym? Carl Jung przypomina, proces indywiduacji nie polega na izolacji, polega na tym, by umieć być całością w obecności drugiego. Nie rozpuścić się w relacji, ale też nie zamknąć się w samotności. To napięcie nie jest problemem, jest ścieżką, lustrem, sprawdzianem naszej zdolności do pozostania sobą, nawet wtedy, gdy jesteśmy kochani. Relacja nie jest miejscem, w którym się zatracamy. Jest miejscem, w którym uczymy się siebie na nowo. Gdy przestajemy używać drugiego człowieka jako lustra do potwierdzania swojej tożsamości, zaczynamy naprawdę widzieć. Nie tylko jego, siebie, całość. I wtedy relacja staje się nie ucieczką od samotności, ale praktyką obecności. Nietzsche mówi, stań się tym, kim jesteś. Nie dla innych, nie przez innych, ale po to, by móc być z innymi. Bez lęku, bez kontroli, bez potrzeby znikania. Bo tylko wtedy miłość przestaje być mechanizmem obronnym i zaczyna być przestrzenią duchowego spotkania. Nie każda rana jest widoczna. Nie każda przemoc zostawia siniaki. Czasem najbardziej niszczą nas te relacje, które nikt nie nazwał toksycznymi. Czasem choruje nie dusza, nie serce, ale ciało. Drży, spina się, zamyka. Cicho sygnalizuje, że coś w polu tej więzi nie jest już prawdą, że wibracja tej relacji wchodzi w konflikt z wibracją naszej autentyczności i wtedy zaczynają się objawy. Bezsenność, niepokój, ciągłe napięcie, zmęczenie, którego nie da się wytłumaczyć. Kortyzol relacyjny, tak można to nazwać. Gdy obecność drugiej osoby przestaje być źródłem ukojenia, a staje się ciągłym sygnałem zagrożenia. System nerwowy, zamiast się regulować w bliskości, pada w stan alarmowy. Tętno wzrasta, oddychanie się płytkie i nawet gdy usta się uśmiechają, ciało woła o ucieczkę. Tonus nerwu błędnego, nasz wewnętrzny kompas bezpieczeństwa, przestaje działać. Energia przestaje krążyć swobodnie. System odpornościowy się osłabia. Rozszerzenie świadomości zostaje zablokowane. Bo jak można medytować, gdy serce nie ma gdzie się zatrzymać? Jak można się rozwijać, gdy każde zbliżenie otwiera starą ranę? Z perspektywy fizyki kwantowej, tam gdzie brakuje koherencji, tam pole się zapada. Tam gdzie nie ma zgodności między tym, co czuję, mówię i robię, rzeczywistość zaczyna się rozszczepiać i pojawia się chaos.
Zewnętrzny, ale wcześniej wewnętrzny. Ciało zawsze wie, ciało zawsze pamięta. I właśnie tam, gdzie czujesz napięcie, gdy próbujesz się otworzyć, tam jest trauma. Nie w słowach, nie w myślach, w ciele. A duchowość, która naprawdę uzdrawia, nie jest odrealniona. Ona schodzi do tkanek, do mięśni, do oddechu. Bo tylko tam można naprawdę pozwolić, by miłość przestała być przetrwaniem i zaczęła być prawdą. Zanim poznasz kogoś, kogo pokochasz, najpierw zakładasz maskę. Nie z manipulacji, z potrzeby bycia przyjętym, z lęku przed byciem zbyt prawdziwym. Jung nazywa to personą, rolą, którą odgrywamy, by dopasować się do oczekiwań świata. Problem w tym, że z czasem zapominamy, że to rola i zaczynamy wierzyć, że jesteśmy tą wersją siebie, którą świat zaakceptował. A potem pojawia się związek. Ale nie jesteśmy wybierani przez to, kim naprawdę jesteśmy. Jesteśmy wybierani przez to, co pokazaliśmy. I choć ciało tęskni za dotykiem, dusza czuje, że coś tu nie pasuje, bo nie można być kochanym naprawdę, gdy nie pokazuje się tego, co prawdziwe. I tak, zamiast intymności zaczyna się gra, strategia, teatr, w którym każdy gest jest próbą nie być odrzuconym. Machiavel pisał o grze społecznej, ale dziś ta gra przeniosła się do duchowości. Uczymy się mówić odpowiednio, medytować odpowiednio, kochać tak, jak wypada, ale nie tam, gdzie boli, nie tam, gdzie jesteśmy niepewni. I tak, przyciągamy partnerów, którzy rezonują z naszą maską, nie z naszą istotą. A potem się dziwimy, że związek się rozpada, gdy zaczynamy być sobą. To nie partner nas opuszcza, to struktura iluzji się kruszy. Scenariusz, w którym nie było miejsca na autentyczność. Bo od początku pisaliśmy te relacje nie z serca, ale z lęku, z potrzeby bycia kimś, kogo można kochać. A nie z odwagi, by być kimś, kto może być odrzucony, ale nigdy już nie chce się ukrywać. I tu pojawia się pytanie, które może otworzyć nową rzeczywistość. Czy naprawdę chcę być kochany? Czy tylko zaakceptowany? Czy jestem gotów zdjąć maskę? Nawet jeśli oznacza to, że zostanę tylko z tymi, którzy widzą moją duszę, a nie tylko mój kostium. Prawdziwa miłość nie polega na tym, że ktoś cię ratuje. Nie polega na tym, że ktoś cię wypełnia. Prawdziwa miłość to zdolność bycia przy kimś. Bez potrzeby, by go naprawiać. Bez potrzeby, by przez niego uciekać od siebie. Jung powiedział, kochać naprawdę to widzieć czyjś cień i nie próbować go zgasić. To znaczy nie oczekiwać ideału, ale być obecnym przy tym, co ludzkie, co pęknięte, co trudne, co prawdziwe. Bauman przypomina, że nie istnieje głęboka relacja bez rezygnacji z miłości konsumpcyjnej. Takiej, która mówi, kochasz mnie, dopóki mi służysz. Takiej, która traktuje drugiego człowieka jak emocjonalne narzędzie. Miłość głęboka to miłość konstrukcyjna. Taka, która się buduje, która przechodzi przez etapy, przez trudności, przez cienie i nie rezygnuje przy pierwszym kryzysie, bo wie, że to właśnie tam zaczyna się prawdziwa bliskość.
Wiktor Frankl mówił, że miłość to nie projekcja. Miłość to obecność. Nie widzę w tobie tego, co chcę widzieć. Widzę to, co jest. I nie uciekam, nie poprawiam. Pozwalam ci być. A to znaczy, że pozwalam też sobie być. Nie maską, nie potrzebą, ale świadomą obecnością, która potrafi współistnieć z cudzym światłem i z cudzym cieniem. W tej duchowości miłości nie chodzi o doskonałość. Chodzi o prawdę, o gotowość, by być zwierciadłem. Nie takim, które tylko odbija, ale takim, które wzmacnia światło i nie boi się cienia, bo tylko wtedy miłość przestaje być snem o zbawieniu i staje się przestrzenią wzajemnej indywiduacji. I zanim znowu pójdziesz szukać kogoś, kto cię pokocha, zatrzymaj się. Zadaj pytanie, które zawiera całą duchową dojrzałość. Czy moja wibracja naprawdę jest dostępna do bycia dotkniętą, czy tylko do bycia podziwianą? Nowoczesny kryzys relacyjny nie jest przypadkiem. To objaw, lustro, echo społeczeństwa, które nauczyło nas istnieć bez zakorzenienia. Bauman pokazał, że płynna rzeczywistość rozpuszcza nie tylko formy, ale i duszę. A my, próbując tworzyć relacje, nie mamy już czym się łączyć, bo najpierw musielibyśmy odnaleźć to, co w nas naprawdę jest zdolne do więzi. Jung przypomina, że dopóki cień jest wyparty, miłość będzie polem bitwy, nie przestrzenią uzdrowienia, ale sceną projekcji. Będziemy kochać nie człowieka, ale naszą ranę. Będziemy się oddalać nie dlatego, że nie ma uczucia, ale dlatego, że uczucie zaczyna dotykać miejsc, których nie chcemy widzieć. Frankl dopowiada: sens nie rodzi się z tego, co otrzymujesz. Sens rodzi się z obecności, z bycia dla, z gotowości, by zatrzymać się przy drugim, nie po to, by go naprawiać, ale po to, by go usłyszeć. A wtedy zaczyna się prawdziwa przemiana. Nie w drugim, w tobie. I może właśnie tu tkwi największe objawienie. To nie inni sabotują twoje relacje. To nie ich brak dojrzałości, nie ich lęki. Największa sabotująca siła mieszka w tobie. W tej części ciebie, która jeszcze nie uwierzyła, że zasługuje na miłość, która nie rani, na więź, która nie niszczy, na obecność, która nie jest wymuszona. I dlatego ostatnie zaproszenie nie prowadzi do drugiego człowieka. Ono prowadzi do twojego wnętrza. Zejdź do piwnicy swojego cienia. Nie z lękiem, z czułością, bo tylko tam, tylko tam możesz odnaleźć tę część siebie, która jest zdolna stworzyć relację, która nie będzie już kolejnym powtórzeniem bólu, ale początkiem czegoś, co naprawdę unosi duszę.